Dzień dobry, Piotrze.
<laughs> Dzień dobry, witaj Szymon.
Spotykamy się dzisiaj po raz kolejny na nagraniu wokół tematu Okręgów Życia, Twojego autorskiego programu pracy z traumą.
Tak, tak. W grupie, tak.
Proszę?
Pracy z traumą w grupie.
Pracy, tak, pracy z traumą w grupie. I dzisiaj e, chcielibyśmy się przyjrzeć e, okręgowi o nazwie Ja Obecne.
Mhm.
Hmm. E, co to może w ogóle znaczyć, Ja Obecne?
Kiedyś pamiętam, jak byłem na jednym z warsztatów. To było na temat, wiesz, medytacji głębokiej i wtedy usłyszałem obecności. Obecności dużo wcześniej słyszałem też, ale chodziło o strony praktycznej. To były takie medytacje, były też prace nawet terapeutyczne w kontekście obecności.
Mhm.
I później gdzieś dotarło do mnie, że przecież tak jak w poszczególnych okręgach to ja jest ucieleśniony, to ja również ma swoją ekspresję, czyli wyraża się w sposób taki, wiesz, <clears throat> zmysłowy, tak, energetyczny.
Mhm. Tak.
To ja równocześnie wchodzi w relację, nie?
Mhm.
I dotarło dla mnie, że to ja jest obecne i ono jest cały czas. To jest ta obecność, jakby daje taki wydźwięk, że ty jesteś cały czas, niezależnie od tego, co się dzieje w twoim życiu.
Mhm.
I postanowiłem wtedy, że to będzie wyśmienite. Wtedy jeszcze miałem taki też przygotowanie do <clears throat> pracy z traumą. Zobaczyłem, że się bardzo dużo i też gestalt opiera się na tu i teraz. I wtedy zrozumiałem, że to tu i teraz i obecność, czyli chociaż to są różne te <clears throat> pojęcia i doświadczenia, no to obecność jest fundamentalna przy pracy z traumą.
Mhm. A co takiego się dzieje w traumie, że trudno nam jest być obecnym?
No, za duży ból, więc potrzebujesz sobie wyskoczyć, <laughs> wyjść poza własne ciało, wyjść poza e, tą sytuację, w której jesteś. Potrzebujesz wskoczyć do głowy, tak? Czyli masz wtedy rozproszone myśli, masz odrętwienia w ciele, możesz mieć, tak? Flashbacki później, nie? Czyli nie jesteś obecny, nie jesteś... Obecność to jest za duże słowo. Nie jesteś tu i teraz. Nawet w ciele nie jesteś tu i teraz.
Mhm. Czy rozdzielasz się od ciała?
Tak. Rozdzielasz się od ciała i teraz jeżeli y, zobaczysz, że ten, y, ta praca w, z traumą w grupie i pozwalasz sobie skorzystać z różnych technik, czy to będzie mindfulness, tak, kierowanie uwagi, czy to będzie y, czaszkowo-krzyżowa, czy jeszcze inne metody, tak, techniki, czy qigong taki łagodny, tak, to wszystko ciebie sprowadza do tu i teraz.
Mhm. Mhm.
I daje ci możliwość różnicowania, że jesteś tutaj, To tutaj ma wydźwięk. Taki dosyć głęboki. Jaki fizycznie jesteś teraz tutaj? No?
Mhm.
Czyli twoje ciało jest fizycznie teraz obecne. Co przy traumie oczywiście nie jest takie oczywiste.
Nie jest oczywiste, bo często może być taka pokusa albo rozpamiętywania czegoś, czyli kierowania uwagi na przeszłość, albo wybiegania w przyszłość, czyli ta rzeczywistość, która jest teraz, ona jest tak uciążliwa, dokuczliwa, że no, trudno jest mi utrzymać się w tym tu i teraz, tak?
Mhm. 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 Mhm.
W tej obecności.
Jest jeszcze takie ciekawe, ciekawa jakość, jakość, powiedziałbym, rzeczywistość, kiedy dotykamy obecności, no to jest cisza.
Mhm.
No ale trudno sobie wyobrazić człowieka, który jest w traumie, że ma ciszę w głowie.
<laughs> Nie ma ciszy w głowie.
<laughs> Nie ma.
<laughs> Ma dużo głosów.
<laughs> Bardzo dużo głosów. I to sprawia, że jesteś w ciągłym nakręceniu.
Mhm.
Więc kiedy pozwalasz sobie zatrzymać to, no to musisz bardzo ostrożnie to zatrzymywać, tak? Bo to nie chodzi o to, żeby właśnie wrzucić na hamulec, bo możesz wylecieć, ale chodzi o stopniowe spowalnianie.
Mhm. Tak. Mhm.
Dlatego też jak jest praca grupowa, to to spowalnianie odbywa się w różny sposób. Używam, używamy też dotyku. Osoby, które już wcześniej kontynuowały, na przykład, jeżeli się tak zdarzyło, <clears throat> okręgi życia, to używam też dotyku.
Mhm.
Ten dotyk sprawia, że twój układ nerwowy łagodnieje.
Mhm.
Czasami jak jest start taki mocny, no to wtedy pozwalamy sobie na wibracje, które już wcześniej też na innych okręgach były widoczne i były używane, czy korzystane z różnych technik wibracyjnych.
Tak. Mhm.
Ale tu chodzi o to posmakowanie tej obecności, posmakowanie tej szerokiej przestrzeni. Bo kolejną jakością, która jakby współtowarzyszy obecności, to jest przestrzeń.
Mhm. Mhm.
Oczywiście to jest wszystko trzy D.
Nie, nie, w, w przeciwieństwie do patrzenia na przykład tule, tunelowego, tak?
Tak, w traumie, tak.
Mm. W traumie, tak.
Mhm.
Mm.
I wtedy pozwalamy sobie, żeby rozszerzyć tą perspektywę i wtedy nie tylko jesteś skupiony na jednej rzeczywistości, to skupienie jest nieprawdopodobnie ważne.
Mhm.
Na przykład możesz coś zrobić, możesz na przykład chcieć z tego wyjść, to, to tam jest skupienie. Tak.
Czyli też ogniskujesz właściwie, tak?
E, tak.
Tak.
Mhm, bo chcę z tego wyjść, chcę z tej traumy wyjść. E, no to siłą rzeczy ogniskujesz.
Mhm.
Ale równocześnie możesz rozszerzać, czyli poszerzać perspektywę.
Mhm. Możesz szerszy kontekst zobaczyć, tak?
Tak, tak. Inną perspektywę, tak. I to się, to naprawdę fajnie się odbywa, jeśli zaczynamy pracować w taki sposób, uwzględniając obecność, tak?
Mhm. A propos tego takiego nienagłego e, zatrzymywania, pamiętam kiedyś, jak opowiadałeś o tym, że jak jesteś rozpędzony, tak jak taki pociąg powiedzmy, tak, że tam pędzisz, nie wiem, sto pięćdziesiąt na godzinę powiedzmy, to nie da się, to znaczy można postawić ścianę i zatrzymać, ale to wtedy jest, raczej efekt będzie nie taki, jakbyśmy oczekiwali, piorunujący, <laughs> tak, porażający, ale że to trzeba stopniowo wyhamowywać.
Mhm. Mhm. Piorunujący porażenie. <laughs>
I też pamiętam jako uczestnik, że tak to było rzeczywiście, że tam To gdzieś rozpędzenie w tych swoich jakichś wizjach, bycie w głowie, bycie takie, nie wiem, w ciągłym, nieustannym działaniu, co właściwie ważna rzecz mi się wydaje, coś taka, co wiele osób może nie rozpoznawać, które są w traumie, a nawet nie wiedzą, że są w traumie, to to, że wydaje się to, że to jest naturalne, że to pędzenie takie, bycie w tym pędzie, że to jest naturalny stan rzeczy.
Mhm. Tak.
A to nie jest naturalny stan rzeczy.
Tak. No, no tak, bo nie masz, można powiedzieć, umocowania w tu i teraz, raz, że nie masz tego kontaktu z tu i teraz, co się dzieje, tylko masz ewentualnie z własnym napędem.
Tak.
Nawet niekoniecznie masz kontakt z napędem, napęd ma z tobą, ty się poddajesz.
Tylko że poddajesz się, tak? Nie, nie różnicujesz tego, że może być, że może być poza napędem jakaś rzeczywistość, tak?
Mhm. Mhm. Wiele technik wspomagających, na przykład podczas obecno- tego ja obecnego, na przykład somatic experience, kiedy spowalniasz, kiedy równocześnie subtelnie wchodzisz w ciało.
Hmm. Czyli fizycznie zwalniasz ruch, tak? Bo mówisz spowalniasz, czyli fizycznie zwalniasz ruch, tak? Nie robisz czegoś e, ekspresyjnie, e, tylko, tylko spowalniasz ten ruch, tak?
Tak. Nagle. Tak. Spowalniasz. Mhm.
Na przykład.
Niektóre elementy, na przykład <clears throat> Feldenkraisa z hipnoterapią Miltona Ericksona, kiedy wprowadzasz, spowalniasz, czyli robisz tak bardzo mikroruchy.
Mhm.
Wprawdzie powtarzasz troszeczkę, ale to jest wszystko przygotowanie do twojego wyciszania i równocześnie rozszerzania.
Mhm.
<clears throat> Czyli skorzystamy z czegoś, no bo siłą rzeczy start masz różny, kiedy chodzi o tą obecność, i wtedy przy spowalnianiu zaczynasz powoli przesuwać się do ciszy.
Tak. Czyli w dużej mierze pracuje się z układem nerwowym, tak? Z tym pobudzeniem nadmiarowym układu nerwowego.
Tak, i ze świadomością. Zaczyna się otwierać świadomość.
Mhm.
Tak.
Ale żeby wejść do tej świadomości, trzeba trochę zwolnić ten układ nerwowy, tak?
Tak, bo jeżeli mamy go przyspieszony, jesteśmy w umyśle często.
Mhm.
I w momencie, kiedy zaczynasz, na przykład ktoś mówi, że on bardzo dużo ma myśli, pędzi, no i teraz mówisz, dobrze, no to spowolnij troszeczkę. No to dla niego może być trudne samemu to zrobić. Dlatego czasami są ćwiczenia związane z dotykiem.
Mhm.
Albo kiedy masz tą czaszkowo-krzyżową.
To, to są takie doświadczenia, które tak sobie wyobrażam, że one tak kotwiczą po prostu w pewien sposób, tak? Dają jakieś takie
Przesuwają cię do,
do,
do obecności.
do obecności, tak, ale że, że kotwiczą, czyli mam na myśli to, że dają jakby takie inną rzeczywistość wobec tej, którą znam do tej pory, tak? Bo ta, którą znam do tej pory, to jest to, że muszę, muszę zapieprzać, tak?
Mhm.
W jakiś sposób.
Mhm. Mhm.
A jak y, na przykład dochodzi gdzieś tam do dotyku czy do zwolnienia, tak? To nagle się okazuje, że może być zupełnie jeszcze inna rzeczywistość.
Tak, bo tutaj w, tym, w tych doświadczeniach, które osoba może z nich korzystać, jest coś takiego, że to jest trochę inne, inne rozwiązywanie niż na przykład intencjonalne, kiedy wiesz, że wraz z intencją jest jakaś rzeczywistość, y, którą trzeba stworzyć, <coughs> żeby to się wydarzyło.
Mhm.
Tutaj tak.
Czyli takie wynikowe, tak? Że jest A, będzie B, będzie C, tak?
Tak. A tutaj mamy taki bardzo prosty element, że zaczynamy się przesuwać do odpuszczania, nie nazywając tego jeszcze dokładnie odpuszczaniem.
Mhm.
Ale wynik jest taki, że to jest. Jeżeli leżysz na stole, na łóżku <clears throat> i nagle zaczynasz odczuwać, że mm, masz ciało cięższe, bardziej przylega do podłoża i za chwilę czujesz gdzieś ból, a równocześnie zaczynasz czuć na, pod koniec, że jesteś całością, to w tej całości, nie nazywam tego, ale w tej całości mamy przesmyk do świadomości.
Mhm. Mhm.
I mamy również przesmyk do odpuszczania, <clears throat> które było wcześniej, bo ty po prostu poczułeś, odpuściłeś, mocniej przyległeś do tego stołu czy do łóżka i wtedy masz ten także odczucie swojego całego ciała i zaczynasz odczuwać, że to wszystko w tobie się harmonizuje.
Mhm.
Czyli zaczynasz wchodzić w przestrzeń świadomości, integracji, ale nie zajmujemy się jeszcze świadomością w pełni, tylko otwieramy tą przestrzeń, bo to jest kolejny okrąg ja świadome, tylko dopełniający.
Tak. Mhm. Tak. Bo, bo myślę, że to, co jest, tak, tak, że to już jest ten kolejny krok. Natomiast jeszcze na chwilę bym się zatrzymał przy tym mm, takim rozczłonkowaniu wewnętrznym, które jak się jest w traumie, to przeskakujesz raz tutaj, raz tutaj i nie wiesz nawet o tym, że tak robisz, tak?
Mhm. Mhm. <clears throat> Mhm.
A ta przestrzeń obecności daje możliwość y, popatrzenia jakby na to, czy doświadczenia tego jako całości, siebie jako całości de facto.
Też. Mhm.
Też.
I jest jeszcze ciekawa rzecz, że mm, jak wspomniałem, że tu i teraz, tu i teraz masz ciało, odczuwasz swoje ciało teraz, odczucia masz w ciele. Możesz też, idąc śladami mindfulness, możesz mieć świadomość swoich myśli i emocji.
Mhm. Mhm.
E, <clears throat> możesz y, powoli przesuwać się do, i być, y, ćwiczyć tak zwanego swojego wewnętrznego obserwatora. Tak? Y, to jak przy wcześniejszych różnych, powiedzmy sobie, okręgach, że coś robisz i coś możesz mieć, tak, tu jest odwrotna filozofia.
Mhm.
Ni, nic niewiele robisz albo nic, a coś masz.
A coś możesz zyskać, tak?
I to zaczyna się tu...
<laughs> I to jest coś, czego umysł nie potrafi zrozumieć w żaden <laughs> sposób.
Tak, dlatego <clears throat> z jednej strony jesteśmy w obecności, otwieramy świadomość.
Mhm.
Jest jeszcze jedna rzecz, która moją uwagę zwraca, bo obecność kojarzy się, że teraz ona jest wielowymiarowa, ale jest jeszcze jedna rzecz. Ja kiedyś doświadczyłem czegoś takiego, że wiesz, jesteś w jakimś potężnym wydarzeniu, ja to wtedy doświadczyłem na własnej skórze, tak? I okazuje się, że ta obecność mieści wszystko.
Mhm.
Wiesz, to tak, tutaj masz ekspresję, tu masz łagodność, tu masz ciszę, tu masz komunikację, tu masz odczucie z ciała.
Tak. Czyli próbujesz powiedzieć, że obecność to nie jest tylko om, om, tak.
To jest stan, to jest stan, to jest przede wszystkim stan bycia.
<laughs> To jest stan, tak. Mhm.
Czy ty pozwalasz sobie być? Jak kiedyś czytałem <clears throat> filozofów różnych, tak? Bycie i czas, na przykład Heidegger, czy mamy innych, którzy właśnie być, być i mieć, to te tytuły jakby wskazywały zawsze, że chodzi o bycie, nie?
Mhm.
Tak. I pamiętam jedno z wystąpień takiego ciekawego profesora, E, on oczywiście pięknie mówił o tym byciu, tak? <laughs> I z tyłu taki gościu podniósł rękę, mówi, że chce coś powiedzieć. On mówi, bycie może jest piękne, ale jak jestem głodny, to myślę, żeby mieć jedzenie. <laughs>
<laughs> To jest też o tym, że to o potrzebach, tak? O zapewnieniu potrzeb w jakiś sposób.
Tak, tak. Ale w tym też jest taka myśl e, konkretna, że zupełnie nie chodzi o, e, o być albo, <laughs> nie tyle nie być, być albo mieć, tylko że to jest i to, i to.
Tak. Mhm.
Czyli jesteś w pewnej rzeczywistości całościowej, nie?
Tak.
Kiedy akcent się przesuwa, coś się wyłania mocniejszego. Nie?
Czy, czy w byciu jest też to, że chcę na przykład, że potrzebuję.
Tak.
Na przykład.
Tak.
Mhm.
I, yy, i jak chcesz, potrzebujesz, to się to wyłania. Oczywiście lekkie napięcie może się pojawić, ale możesz równocześnie mieć poczucie, że jesteś, że masz odczuwanie, że jesteś, że to realizujesz, ale jesteś.
Mhm. Mhm.
I tego stopień, sto, stopień harmonii z tym jest naprawdę różny może być, nie? Bo mówisz, jestem, coś robię, działam i na przykład ktoś może mieć płynność w tym, co wykonuje, nie? Trochę jak, jak energia, która płynie, wiesz?
Mhm. Jakąś automatyzację o tym mówisz, czy nie?
Yy, nie, jeżeli energia płynie, wtedy jesteśmy bardziej w stanie bycia.
Mhm.
Jeżeli energia jest utyka gdzieś, albo jest zbyt duży przeskok, to produkuje często umysł, wtedy dochodzi do, do wybijania i dysharmonii tej energii.
Mhm.
I wprawdzie stan bycia dalej jest jako potencjał i on się wyłania tylko w niektórych fragmentach, momentach, ale jesteś bardziej w działaniu.
Mhm.
I wtedy <clears throat> to bycie ma mniejszą proporcję niż działanie, czyli posiadanie, mieć.
Mhm.
To słowo mieć ma głębokie zastosowanie, nie?
Tak, no. No to już mówimy o, o takim um, może trochę filozoficznym podejściu też do tego tematu, bo, bo to też tak dotyczy, tak sobie myślę, jak słuchałem teraz Ciebie, że gdyby tak popatrzeć na naszą obecną współczesną kulturę, powiedziałbym, że jest bardziej na mieć niż na być.
Tak. Mhm. Mhm.
Na zdobywaniu, tak?
I, i utknięta w umyśle.
I utknięta w umyśle, tak?
Mhm.
I, i że to też może być taka, to na przykład o czym teraz rozmawiamy, może być obce dla bardzo wielu osób.
Mhm. Zgadza się, ale jest jeszcze jedna rzecz, która cię do tego zmusza. To są traumy.
Mhm. Mhm.
I oczywiście to bycie jest ogromnym wyzwaniem i okupione ogromnym lękiem, no bo wtedy jesteś unieruchomiony. Stan bycia to jest chociażby siedzenie. Weźmy, żebyśmy chcieli ćwiczyć. I e, doświadczenie zatrzymania, bez ruchu, nie? No to dla kogoś to jest w traumie, od razu się kojarzy z jedną rzeczą.
No, śmierć, tak?
No, śmierć.
Tak. <laughs>
I właśnie, jak to powiedziałeś, jest inne zjawisko, które świetnie e, podejmuje się właśnie w kontekście e, bycia. E, to jest w przypadku, kiedy chodzi o e, choroby śmiertelne.
Mhm.
Bo wtedy jakby to bycie, czy ty jesteś z tą osobą i zauważasz to jej przesuwanie się z tego wymiaru, do, czy też z tego życia, tak, do innego,
Mhm.
I kiedy nie jesteś, czyli nie masz tego, nie wchodzisz w stan bycia, wtedy zaczynasz zupełnie coś innego robić. Zaczynasz pędzić, zaczynasz uruchamiać strach, lęki z ciała.
Mm.
To jest naturalne.
Potrzebujesz coś zrobić, żeby rozładować to napięcie, tak? Które się...
Albo rozładować napięcie, albo zrobić, żeby się jeszcze trzymać tego życia, no bo ciało tego chce.
Mm. Mm. Mm.
No ale twoja dusza, czy to, co można nazwać głębią yy, i można nazwać to ja obecne, yy, zaprasza cię do zróżnicowania tego, co jest teraz, tutaj fizycznie i tego, co jest tam. A to jedno i drugie należy do bycia, do obecności. Że jest i to, i to.
Do, tak. Do istnienia.
Tak. I ćwiczenia pomagają też to zobaczyć, bo na przykład też jest otwarcie takiego, takiej przestrzeni śmierci, śmierci własnej.
A co masz na myśli, mówiąc to otwarcie takiej przestrzeni śmierci własnej?
No mamy jakieś przyzwyczajenia stare, które ciągle karmimy je, nie?
Mm.
I one już nie mają żadnego zastosowania.
Jakie by to mogło być przyzwyczajenie na przykład?
No weźmy na przykład, że powiedzmy sobie gdzieś tam masz więcej spokoju w sobie, ale masz jeszcze takie energetyczne, wiesz, napędy, nie?
Mhm.
Że musisz coś robić, musisz, na przykład przymus, ale już masz tak dużo tego, tej wolności wewnętrznej, że mówisz, no to to może umrzeć ten nawyk, nie?
Mhm.
Przymusu, tak? Mhm.
Czyli pozwalam sobie, żeby to umarło we mnie.
Tak.
Mhm. W tym kontekście tej, to, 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 to.
I się stransformowało, tak.
Mhm.
Wiesz, albo masz, wiesz, takie planowanie konkretne, wiesz, że musisz zawsze planować, tak? Że bez tego to się nie obejdzie życie. I nagle odczy, odczy, odkrywasz, że zupełnie bez planowania zaczynasz doświadczać zupełnie czegoś innego. <clears throat> To, to planowanie powoli umiera. Się tego chcesz trzymać.
Mhm.
Też się mówi w duchowości o tak zwanym umieraniu twojego ego.
Mhm.
Tak, czyli to planowanie trochę z tym jest połączone, pasuje. Więc otwieramy też taki temat, żeby też to zauważyć i zobaczyć, jak to jest, kiedy człowiek umiera. Nie?
Mhm.
Umierają stare nawyki, stare wzorce. Fizycznie, jak to ktoś ma pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, później więcej, siedemdziesiąt lat, to widzi przemianę. Że się, wiesz, przemiana samoczynnie następuje, lat przybywa, pewne rzeczy ustępują, a ty masz na przykład, powiedzmy sobie, sześćdziesiąt lat <laughs> i mówisz, no dobra, to teraz przebiegnę maraton, miałeś dwadzieścia lat, mogłeś to zrobić. <clears throat> Może przejdziesz, może przebiegniesz, ale sobie myślisz w tym samym tempie. A więc pewne rzeczy naturalnie.
Czyli masz jakąś wizję na, na ten temat, tak?
Tak.
Jakieś przyzwyczajenie do tego, że tak może być.
I obecność daje ci możliwość to łatwego i takiego skutecznego weryfikowania.
Mhm.
<clears throat> I zajęcia na przykład jak są prowadzone, to mamy zawsze medytację poranną. Ona jakby otwiera, a mogą być różne formy po to, żeby tylko otworzyć w ogóle i też i ciało, i umysł, i emocje i powoli przesuwać się w kierunku obecności poprzez różne ćwiczenia. Zdarza się, że ludzie się wypowiadają w trakcie, jak jest praca grupowa. No jak się wypowiadają, wiesz, no to <clears throat> mówią o swoich sytuacjach różnych, no to pytam, zastanawiam się, gdzie tam jest obecność i do tego zapraszam po prostu.
Mhm.
No.
Mhm.
Czyli mówisz o tych technikaliach. Pamiętam już, ale nie już nie jak byłem na okręgach, ale później już na kursie, na szkole, jak był też moduł o obecności i pamiętam właśnie, e, później sam siebie, z siebie się śmiałem, e, jak e, mówię, dobra, to ja teraz będę obecny.
<laughs>
<laughs> Teraz to zrobię, tak?
To jest to zadanie do wykonania.
Co, <laughs> tak, jako zadanie, no nie? I tak się umęczyłem, tam chyba ze trzy dni trwał ten moduł i po prostu byłem tak wymęczony tym, że ja teraz zrobię tą obecność, tak? I dopiero pod sam koniec pamiętam, jak mi coś tak przeskoczyło, tak pyk.
Mhm.
Aha, właśnie, to ja nie muszę nic zrobić, po prostu mogę po prostu być, tak?
Tak.
I tak jakbym doświadczył wtedy tego stanu tak e, może bardziej świadomie, że sam wpłynąłem też w jakiś sposób na to, że e, mogę tam wylądować w tym miejscu i że nie muszę z tego z takiego starego wzorca, że coś muszę zrobić, coś muszę osiągnąć.
Mhm.
Nie?
Ja to czasami powtarzam sobie również, bo to nie jest takie proste, a z drugiej strony bardzo proste. Mianowicie możesz sobie wyobrazić, że w ręce trzymasz jakiś kilogram, nie wiem, cukru, albo mąki, albo czegoś tam. Trzymasz. Albo może to być cokolwiek. Nie? I w pewnym momencie puszczasz. A więc to obciążenie już nie istnieje.
Mhm.
I zaczynasz doświadczać zupełnie innego stanu. Już nie robisz niczego, nie trzymasz, puszczasz.
Mhm.
I wtedy zaczynasz doświadczać tego bycia.
Tak.
No. Ale masz wspomnienie tego, jak trzymałeś.
Tak.
Ale to nie jest to samo, że trzymasz nadal, tylko masz wspomnienie.
Mhm. No wiem. Śmieję się, bo czasami też to robię z klientami, nie?
<laughs>
<laughs> Że ktoś przychodzi i mówi, że ja muszę w tej sytuacji coś muszę, no nie? Czyli jak jest to muszę, to jest to trzymanie, no nie? To mówię, weź sobie tą poduszkę, ona tam waży parę kilo i sobie to tak podtrzymaj trochę, no nie?
Mhm. Mhm.
I mówię, no to trzymam, trzymam, no nie? I on wtedy widać, że się mu męczą mięśnie, mówię, no to co? No to może spróbujesz, jakby to było, jakbyś to puścił, no nie?
Mhm.
Puszcza i już czuje, że jest inaczej, ale cały czas ma przyzwyczajenie do tego, że chce to brać z powrotem, że to musi mieć, tak?
Mhm. Tak, bo to jednak ciało pamięta, wzorce są też zapisane w mózgu i to, co chcesz zrobić, no to trzymać to, żeby to dalej było z tobą, tak? Bo to jednak jest znane.
Mm, tak.
Nieznane jest o wiele trudniejsze i właśnie, tu jest jeszcze jeden moment taki ważny, że kiedy chcemy wejść w kierunku zmiany,
Tak, dokładnie. Mm. Mm. Nawet jeżeli ona jest pozytywna, załóżmy, tak?
tak, nie, nie e, kojarzymy tego z zamianą, bo tam, gdzie jest działanie operacyjne, tam, gdzie mamy chęć na przykład wpływania na coś, tam mamy głęboką tendencję, żeby dochodziło do zamiany.
A... Mm.
Czyli tak jak masz pokój, w jednym miejscu stoi krzesło i robisz zamianę miejsca i stawiasz go w innym miejscu, ale nie wychodzisz z tego pokoju.
Mhm. Mm, tak.
I zmiana to jest to wejście w nieznane. Takim dobrym przykładem jest, który podaję czasami, kiedy jest, stoisz, powiedzmy sobie, na takiej dużej wieży, gdzie skaczą na bungee. I gościu ci tutaj przywiązuje liną nogę, czy nogi i mówi skacz.
No to jest nieznane.
Mhm.
Dla, dla umysłu zupełnie nieznane. Ale jest to zmiana.
No, wszystkie komórki ciała mówią wtedy, co robisz, chłopie, tak?
Nie, dajże spokój. Chyba że masz wspomnienia, że skakałeś już gdzieś. Ale jeśli nie masz takich wspomnień, to jest zupełnie coś nowego. I rzeczywiście mm, y, zmiana to jest wyjście w nieznane.
Mhm.
I to budzi straszny lęk. Ja też podaję taki też przykład, że wiesz, jak ktoś przychodzi, y, zmiana, nie? Siedzisz w tym pokoju już wiele lat, przychodzą sąsiedzi, pukają do ciebie, mówią, chodź, idziemy tam na górze, jest fajna impreza, możemy sobie potańczyć, posiedzieć, napić się lampki wina, możemy porozmawiać, wiesz. No i słyszysz to wszystko na górze. Jest to atrakcyjne, tak? Nawet pukają do ciebie. Ale ty mówisz, jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz.
Nie, ja tu muszę siedzieć w tym pokoju.
Ja to muszę siedzieć, ja to muszę siedzieć. Aż do momentu, aż któregoś dnia nie dotrze do ciebie, że tam jest rzeczywiście interesująco i warto tam zobaczyć.
Mhm.
I od tego momentu zaczyna się ciekawość naprawdę zmiany. I później zrobienie kroku, tak, chcę tego.
Wyjścia z pokoju.
Wyjście z pokoju, tak, pójście do tego innego pomieszczenia, gdzie może być zupełnie interesująco.
Mhm.
Więc obecność umożliwia ci również jakby wyjście w kierunku zmiany, a nie tworzenia zamiany i również bardzo mocnego zrozumienia tego.
Mhm. Mhm.
Bo jeżeli to zrozumiesz i poczujesz, to możesz się bać, ale wiesz, że to się opłaca.
Tak. No powiedziałbym, że to jest taki kluczowy okrąg, jeżeli chodzi o właśnie wychodzenie z traumy.
Mhm. Tak.
Że ym, dotknięciem, to znaczy wejście w kontakt z tą swoją obecnością, z tym swoim istnieniem jest kluczowe do tego, żeby to się mogło rozwijać też, ale też te pewne rzeczy jakby nie zatrzymywać się już na nich, nie, nie, nie chwytać się tego, tak?
Rozwijać. Tak. Tak, i to cię też prowadzi do tej świadomości siebie. Nie?
Mhm.
I rozwijania tej świadomości.
Mhm.
Mhm.
Ale to już następny okrąg.
Tak.
Mhm. Czy coś byś jeszcze dodał tutaj do tej rozmowy?
Chyba tylko tyle, że jeśli ktoś tego słucha, to żeby zauważył, że tu i teraz zupełnie to nie jest to samo, co obecność.
Mhm.
Obe- tu i teraz zawiera się w obecności. To jest fizyczne odczuwanie. Ale ty jesteś, jeżeli mówimy ja obecne, to to ja nie jest tylko mentalne, to nie jest ego, to jest twoje, twoja głębia, która uświadamia sobie, że jest obecna na różnych poziomach.
No tak.
Fizycznym, psychicznym, tak? I równocześnie rozpoznajesz duchowym, energetycznym i tak dalej.
Mhm.
A więc masz możliwość uświadomienia sobie tej obecności na wielu poziomach.
No tak, że to nie jest tylko koncepcja jakaś, że to ja już teraz będę i jestem obecny, tylko to jest stan bardziej.
Mhm.
Tak.
Stan. Stan.
Mhm.
Mhm.
Okej. Dziękuję za rozmowę w takim razie.
Ja również dziękuję.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję bardzo.